Hej! Z tej strony Eleven, a to jest ponownie Wick. Nie mam nic więcej do dodania. Po prostu Wick. Czwarta A M. Spróbujmy coś z tym zrobić. Siadam na sucho, że tak powiem.
It's just a made up website.
Haha, ale śmieszne. Siadam na sucho, na, bez żadnego przygotowania i po prostu próbuję coś z tym zdziałać, ponieważ chciałem nagrać całość przed wyjazdem do Norwegii, ale nie miałem czasu. No i to, co widzieliście, było przed wyjazdem do Norwegii, teraz wróciłem. Tam, że laptop ledwo był w stanie nawet uciągnąć w, w F N A F World, a co dopiero to, no to wiecie, nie było raczej opcji, żebym mógł to dalej nagrywać. Także odzwyczaiłem się troszeczkę od tego, co tutaj się działo. Miałem okazję troszeczkę odetchnąć. Ale nie wiem, czy to mi się przyda jakkolwiek, ponieważ w tym momencie od razu jestem rzucany na głęboką wodę. Co może paradoksalnie, może nie paradoksalnie, co może bardzo wpłynąć na, na mój obecny stan psychiczny. Mam nadzieję, że wszystko pamiętam, co się w tej grze działo. Dobrze, krzesełko, to, to mnie akurat nie wystraszy. Świeczkę sobie już zmieńmy, because why not? Wszystkie artefakty zebraliśmy, więc po prostu trzeba będzie uważać, żeby nie dać się złapać tym typom dziwnym. To wszystko, tak? Okay then, let's do it! Może sobie w końcu poradzimy. Okej, więc ten gostek, co zeskak- myślałem, że zeskakuje na mnie z drzew, on cały czas za mną idzie. Słyszycie ten dźwięk? Takie... On cały czas robi do mnie podkop w moją stronę. Okej. On cały czas w moją stronę kopie. Muszę na to uważać, bo mogę kiedyś stanąć za długo w jednym miejscu i wtedy będzie źle. Dawaj to, bierz tą świeczkę, uciekaj! Dziewczynka? Czy coś zeskoczy? A, to ty! Okej, o. Wystarczy, żebym na ciebie patrzył. Dobrze. Szybko uciekłeś. Nawet mi dobrze poszło. Okej. Alright. Uch, szlak! Przestała mnie już gonić? To jest dziwne. O, okej, nieważne.
Bierz tą świeczkę szybko, bierz tą świeczkę szybko, szybko, szybciutko. Uciekamy. Uciekamy. Dobrze. Dobrze. Jest stabilnie. Teraz prosimy o ding! Żebyśmy wiedzieli, jak stoimy z sytuacją. Zawsze mnie przeraża ta cisza. Kiedy jest za długo za cicho, jest niedobrze. To oznacza, że lada chwila, moment ciszy się skończy i w końcu coś tą ciszę przerwie. Skąd ona biegnie? Udało mi się uciec, okej. Oby w okolicach mostu tutaj była jakaś świeczka. Bo moja już troszeczkę przygasa, a chciałbym... Okej, jest. Na moście jest najbezpieczniejszy, bo kiedy coś się dzieje, mogę zeskoczyć, więc może trzymajmy się mostu, bo to już nie jest pierwsza godzina, to już... Oj, to już jest godzina czwarta! Co tam się dzieje? Okej. O nie, tam śpi misio, tam śpi misio. O nie! Proszę. Bierz świeczkę, szybko. Oh fucking hell. Uciekamy od misia. A, a, o, teleportowała mnie. Akurat w tym momencie. Tam jest misio za mną! Obym go nie obudził. Okej, teraz będzie problem ze znalezieniem świeczki, zakładam. Tam jest jakaś. Dobrze, a dopiero co mam nową, więc... O nie, on tam chrapie, on tam chrapie, on tam chrapie!
You're in trouble.
Mogę to upuścić? Upuść świeczkę, zostawiam. On za świeczką pobiegnie. O Jesus. On pobiegnie za świeczką zapaloną, chyba. Prawda? I ja mu mogę uciec. Mam nadzieję. Chyba mu uciekłem. O, fucking hell. O nie. Okej, udało mi się uciec. O, o, fucking hell! Jestem dobry! On tam znowu śpi teraz. To może nie. Idźmy w inną stronę. Szukamy kolejnej, kolejnej świeczki już. Nie! Dziewczynko. To, to, nie, to nie są śmieszne żarty, to nie jest zabawa. Klocki Lego se kup.
Albo się innymi klockami pobaw. Nie wiem, co dzieci w dzisiejszych czasach robią. Okej, spokojnie. Spokojnie bierz. Bierz to i idziemy dalej. O nie, o nie, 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 nie. No nie! No co, przecież byłem daleko! Byłem daleko, już biegłem w drugą stronę, jakim cudem? Penisek. Penisek i dupka to życie. Szła drzeweczka do laseczka. Uciekaj. Eee, jakaś świeczka gdziekolwiek, cokolwiek, przestań mnie gonić. Przecież przestań. Tam jest świeczka dopiero? Ja nie mam... Nie mam tylu zapałek. Oh fuck. Oh fuck, no to już jest... Ta gra jest ciężka. Mam dość. Ja po prostu mam dość. Jak ja mam w takich warunkach pracować? Jak? Koledzy, koleżanki, kurwy śmiecie. Jak mnie zostawiły, porzuciły w tym lesie. I co? Szmaty! Wyjdę z tego lasu. Żywy czy martwy? Jeżeli wyjdę żywy, to spotkają się z moją pięścią przeznaczenia. Jeżeli wyjdę martwy, będę nawiedzał ich duszę po wieczność. O nie, on się zbliża. O nie, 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 nie. Kret. Kret to niech się trzyma z daleka. Tu gdzieś była świeczka, czy mi się wydawało? Tam jest światło świeczki. Okej, tu jest. Weźmy ją sobie. Coś tak sądzę. Zanim kret przyjdzie, chyba powinniśmy zdążyć.
Rozegrajmy to dobrze, ponieważ to jest jedyny sposób, żeby przetrwać. Nawiedzanie tych ciapcioków byłoby na pewno dużo bardziej miłe w oglądaniu, na pewno by bardziej srali w gacie niż od mojej pięści przeznaczenia. Ale sądzę, że mimo wszystko chyba jednak bym nie chciał być martwy. Bo kto wie, czy w ogóle będę miał możliwość nawiedzania. Jakie ja ciulate plany snuję. Najgorsze są rzeczy, które podążają za tobą i się wcale nie spieszą. One po prostu sobie powoli za tobą idą. Powoli, ale zawsze. Powoli, ale skutecznie. Ty siedzisz, śpisz, odpoczywasz, zapalasz świeczkę, szukasz czegoś, a on nie czeka. On cały czas idzie przed siebie. Dobrze. Żegnaj, kolego. Tam jest kret. Uciekajcie. Kret, kurwa! Ruszyłem się, prawda? To był mój błąd. Ruszyłem się przez przypadek trochę. Okej, kolego. Stąd to my się już zbyt dobrze znamy. Ciebie już wiemy, jak unikać. Z tym większego problemu nie ma. Idźmy w stronę świeczek, bo gdzieś tam są. Zanim tam dojdziemy, sądzę, że ta świeczka już, już się wypali. Uciekajmy. W miarę możliwości, co? Dobrze. Myślę, że The Rock of Nope? Odblokowane osiągnięcie The Rock of Nope. Okej. Odblokowane osiągnięcie na tej skale, więc coś tutaj może być. Tylko pytanie, co? Nie gać mi świeczki. Śmieciu. Nie rozumiem. Nie rozumiem. Nie mam zielonego pojęcia, jak to działa. Nie wiem. Nie wiem i mnie to bardzo martwi, drażni, denerwuje. Wszystko naraz! Ja! Here we go. Again and again. The eternity! The darkness! Ej, kurwo, śmieciu!
Uuu. Ludzie powiedzą, nie wyzywaj, to jest mała dziewczynka. Nie mówi się tak przy takiej, ale... Czym ja się mam przejmować? Że przeklinam przy małej dziewczynce? To mała dziewczynka chce mnie zabić. A się mam przejmować. Hej Jezu. No przestań może gonić, co? Ja pierdolę. Nie zdążę uciec, nie zdążę uciec, bo mam za mało sprintu. Uciekaj, uciekaj. Dobrze, teraz... O! Teraz się tam pojawiła świeczka na moście, przedtem jej nie było. To one się przestawiają w, w czasie godziny jednej. O, okret!
I see you.
Okret! Chuju. Miałem nie wyzywać. Bo czasami... But czasami, no fajnie. But czasami you just can't. It is not possible. Eee, chyba zgubiłem świeczkę, tam jest. Lada chwila, pewnie przyjdą teraz ci goście, co tak do... Moja świeczka! Nie mogłaś chwili po, po... wytrzymać już. Żal. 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 Okej, ta świeczka jest prawie wypalona, może wymienimy ją z powrotem na tą. O nie, Jezu, babuś! Nie, nie tykajcie mnie! Nie tykajcie mnie! What? Nie ruszyłem się! Może ruszyłem myszką. To też się liczy? What?
It's just a made up website. I thought the video was fake, but
Zamknij mordę. Stupid! Co mnie walczysz? Śmieciu? Śmieciu. Widzicie? Zawsze można powiedzieć, że nikogo nie wyzywam. Eee, kurwo! Zawsze mogę powiedzieć, że mówię mieciu. A to się zdaje, że tak mówię. Mam wadę wymowy. Cześć, śmieciu! Co tam u ciebie? Już spierdalam. Uh-oh. O nie, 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 no nie, no co? O, w dupę, ale bym się... Wracaj po tą świeczkę.
You're in trouble.
Uh-oh, no nie, kurwa! Ech.
Mam przejebane. Wracajmy po tą świeczkę. Okej. Nieźle, to była bardzo dziwna akcja. Ale istniejemy, żyjemy, jest dobrze. Świeczka, szybko, szybko, szybko. Ładuj ją, ładuj ją. Ładuj świeczkę, Boże. Odpal, przepal ją, odpal, cokolwiek. O nie! Połowa godziny minęła. Teraz lada chwila będzie koniec tego koszmaru. Ja pierdzielę. Ale zabawne. Ja uwielbiam ludzi, tak się właśnie rodzą ludzie, którzy lubią uprzykrzać życie innym. Bo się małym dziewczynkom na zbyt wiele pozwala. To było dziwne. O nie! Muzyka nie gra, on dalej mnie goni, tak? To nie było dziwne, to było wredne. Ding! Proszę, come on. Męczyłem się tutaj troszeczkę. Chciałbym, żeby mój trud został doceniony w jakikolwiek sposób. Nie chcę jednak nawiedzać moich przyjaciół. Przyjaciół. Nie będę ich kopał, nie będę nic im robił, nie spotka ich pięść nienawiści. Po prostu chcę ich jeszcze raz zobaczyć i wyrwać im gardło przez dupę. Nie, nie, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Żegnam.